Cześć kochani! Tak, ten tytuł to nie clickbait. Włamywałyśmy się do domu, a właściwie Ana włamała się do domu. I już Wam nakreślę sytuację. W Anglii są takie drzwi, że nie mają klamki z zewnątrz, więc jak zamknę z zewnątrz drzwi bez używania klucza, teraz mi otwórz, to już nie jestem w stanie tego otworzyć. Otwórz mi, Anusiu. <laughs> Muszę otworzyć kluczem. I dzisiaj, wychodząc z domu, zapomniałam klucza. W momencie, kiedy zamknęłam drzwi, przypomniałam sobie, że klucz, który zawsze jest w płaszczu, został w płaszczu, bo dzisiaj było tak ciepło, że szłam bez płaszcza. Na szczęście zostawiłam otwarty lufcik. Ale tutaj mamy taką roślinę pnącą, która oplata nam całe okno. Ja nie jestem w stanie się zmieścić przez ten lufcik, bo jestem trochę za gruba, zdecydowanie za gruba. Ale tak sobie pomyślałam, że Nelcie wrzucę przez ten otwór. Więc najpierw spróbowałam zrobić jak największą dziurę w tych wszystkich w pnączach. Teraz widzicie, że tu jest taka całkiem spora dziura, bo to wszystko było okryte tymi pnączami. Ale okazało się, że Nelcia absolutnie boi się, nie chce tam wejść i ja też za bardzo nie dam rady, bo tutaj też ciężko jest podejść, bo tu tych roślin jest naprawdę dużo. Więc już w pewnym momencie, po iluś tam próbach włożenia Anielki, myślałam, że się poddam. Pomyślałam, może włożę tędy Anę, ale Ana jest za ciężka, nie dałam rady jej tak bardzo podnieść, żeby przez to wejście dała radę przejść. Ale zaczęłam się bardzo mocno siłować z tymi roślinami i udało mi się w tym miejscu zrobić taką wielką dziurę. Na początku zaczęłam to rwać rękami, ale w pewnym momencie było mi ciężko, ale w torbie, którą miałam ze sobą, znalazłam klucz do mieszkania w Polsce. Tak, jestem w tej chwili w Anglii i mam ze sobą klucz do mieszkania w Polsce, ale do domu w Anglii nie mam. Brawo mama, brawo. I udało mi się tym kluczem poprzecinać tutaj całą tą roślinę. No niestety, spora jej część umrze, ale ona jeszcze się zdąży szybko w miarę odbudować. W końcu jest dopiero kwiecień. I tędy, zobaczcie, ile my tu ślimaków mamy. Teraz dużo poodpadało. Się w tej roślince sobie spokojnie żyły. I tędy troszeczkę Anę podsadziłam, stanęła na parapecie i przeszła przez ten lufcik i otworzyła nam drzwi. Normalnie super dzielna Ana, misja ratunkowa zakończona sukcesem. <laughs> A co więcej, powiem Wam, że takie rozwiązanie zamykania drzwi od początku mnie stresowało. Już się kiedyś włamywałam, ale akurat to było lato. I jeszcze wtedy te rośliny pnące były takie bardzo malutkie, bo one dopiero zaczynały tutaj rosnąć. I miałam dodatkowo otwarte duże okno. Ono było tylko tak leciutko uchylone, no ale mogłam je sobie otworzyć i jakoś weszłam. Też mi było ciężko wejść, ale od sąsiadki wzięłam krzesło i <laughs> masakra. Ana już kiedyś wchodziła przez okno, ale też przez duże otwarte okno, bo tata zapomniał klucza. Ją przekładał przez to okno. I ja ostatnio miałam takie przeczucie, taką intuicję, że jakoś bardziej się bałam tego, że zapomnę tego klucza i sobie dorobiłam dodatkowy klucz, żeby mieć w różnych miejscach klucze przy sobie. Ale jeden klucz jest w jednym płaszczu, a drugi klucz jest w drugim płaszczu. A dzisiaj było ciepło i poszłam bez płaszcza. Muszę sobie jeszcze dodatkowy klucz dorobić do, nie wiem, do plecaka i do torby. Jest już dzień po włamaniu. Dzisiaj zaczął się długi weekend, bo tutaj jakoś na początku maja, chyba pierwszy poniedziałek maja, albo... A może jest tak, że jeżeli poniedziałek wypada gdzieś jakoś tak 6 czy coś dnia maja, to może ostatni poniedziałek kwietnia, nie wiem dokładnie, ale na początku maja jest wolne i to jest zawsze poniedziałek. No i teraz mamy taki długi weekend, jest wyjątkowo ładna pogoda, więc wybraliśmy się do centrum, do takiego dużego parku z wieloma placami zabaw. Wreszcie mam trochę siły i weny do nagrywania. Jak wiecie, kiedy jestem w Polsce, to jeszcze tu muszę Anielcie dokarmiać, to nie nagrywam, bo nie biorę ze sobą laptopa, więc nie mogę na bieżąco montować i później te filmy się dezaktualizują, bo jak jestem w Polsce, to nie jestem 2 dni, tylko na dłużej. I miałam nawet kilka pomysłów na filmy w ostatnich miesiącach, ale tak na dobrą sprawę to od mniej więcej 10, a może i 3 grudnia, nie pamiętam, jakoś na początku grudnia zachorowałam, przeziębiłam się i tak na dobrą sprawę od tego czasu ani jednego dnia nie miałam takiego w pełni zdrowego. Ciągle jestem bardziej lub mniej przeziębiona. Niedawno załapałam też COVID-a na Wielkanoc. Chciałam trochę ponagrywać, ale wtedy złapałam COVID-a w ogóle, to wtedy wszyscy mieliśmy COVID-a.
I też się tak łagodnie go przechodziłam, ale mimo wszystko tak nie najlepiej się czułam, nie miałam siły do nagrywania. Więc mam nadzieję, że teraz będę miała więcej siły, energii i weny, chociaż na jakieś spektakularne efekty nie liczę. Na pewno się do Polski znowu niedługo wybiorę, więc znowu nagrywać nie będę. Na pewno Anielcia znowu kicha, więc zaraz ja się od niej zarażę, maksymalnie dzień, dwa i też będę chora. Zabawę zaczynamy od pikniku. Ja już właściwie swoją kończę, swoje jedzenie. Miałam tu sałatę z rzodkiewką, szczypiorkiem, kukurydzą. Tutaj był sos jogurtowo-czosnkowy i troszkę łososia. I do tego precle z Lidla. A dziewczyny miały inne rzeczy. Woda, kabanosy, orzechy. O, słodycze tata im wziął. Co my tu jeszcze mamy? Jakieś przekąski bez cukru. I winogrona tam są. Na pewno jeszcze pewnie pod koniec będą frytki, lody i tak dalej. Ale powiem Wam, że łosoś mi wyszedł pyszny. Ja mam jeszcze w plecaku schowane owoce i chrupki. A teraz na taki jakby deser podjadam sobie mini krakersy. Twoje wiaderko? A gdzie ostatnio je widziałaś? Już ktoś zabrał ci wiaderko? Chodź, zapytamy tatusia, czy nie widział.
Możesz popilnować moje wiaderko.
Tatuś, nie widziałeś gdzieś Anielki wiaderka?
A możesz popilnować nasze moje wiaderko, proszę?
Mhm.
Już nie idę do piasku.
<laughs>
Gdzie idziesz? No to idź.
Już nie idzie do piasku. A gdzie teraz będziesz szła?
Chodź.
Na fotę. Na fotę.
Anusia udaje, że jest syrenką i pływa. Anusia się tam bawi z tatą. A Anielcia podjada ze mną krakersy. <laughs> I ktoś już zgłodniał. Jadł 10 minut temu, może 15. Już zgłodniał.
That's not hard. It's not hard. Yeah, it's not hard. It's not hard. It's not hard. My mum and my sister speak
Nie, dopiero się też dostał.
Mama się nie dała wypowiedzieć. Zatkała buzię. Patrz, Anielcia, Ana ma rybi ogon. Widzisz? Z piasku tata zrobił jej rybi ogon. Ana była syrenką. Anielcia mnie prowadzi na wodę. Mówi, że tam gdzieś jest woda. Zaraz zobaczymy. O, jaki tor przeszkód.
Ja w tą stronę.
Nie w tą stronę. Dobra, to zejdź tutaj tędy. Hops.
She's coming back. She just went for a loo. She's coming back. She's just took a few minutes.
O, nie ma wody. Niedawno mówiłam o tym, że pewnie zaraz będę chora, bo się od Nelci zarażę i się rozkichałam na dobre i poczułam drapanie w gardle. No więc już dzisiaj wieczorem na pewno będzie gorzej. Nie wiem, mam już dosyć tego chorowania. Dziewczyny przynoszą ze szkoły, z przedszkola, tata z pracy. I ja to wszystko łapię. Wszystko. Jakiś czas temu, jakieś, nie wiem, 2 tygodnie temu już stwierdziłam, że mam dosyć tego chorowania i się położyłam na cały dzień do łóżka. Bo wiecie, jak to jest, jak się jest mamą. Jestem chora, czuję się fatalnie, ale zachowuję się tak, jakbym była zdrowa, bo wszystko i tak musi być zrobione, wszystko musi iść <coughs> swoim rytmem. Ale pewnego dnia stwierdziłam, że ja już tak dłużej nie mogę i po prostu cały, <clears throat> calutki dzień leżałam w łóżku i jejku, jak mi się potem poprawiło. Gdybym mogła tak 3 dni poleżeć, to bym chyba wyzdrowiała tak na dobre, na dobre. Ale 3 dni to jest no, nierealne. Leżałam sobie jeden dzień od grudnia, a jest 29 kwietnia. A na samym początku grudnia zachorowałam, więc w ciągu 5 miesięcy bycia cały czas chorą poleżałam w łóżku jeden dzień.
Dziewczyny znowu zabrały się za jedzenie i picie. Pełno to jest rodziców, którzy gdzieś na trawie przewijają swoje dzieci. Chociaż tu jest, zaraz, o tu jest toaleta. I tam jest przewijak. W ogóle to jest toaleta tylko dla dzieci. Dorośli nie mogą tam wchodzić, chyba żeby pomóc, tylko po to, żeby pomóc dzieciom mogą tam wchodzić. Ja oczywiście, kiedy potrzebowałam, to wzięłam Anielcię ze sobą, no, żeby była moją przykrywką. No i a właśnie, co ja chciałam powiedzieć, że jest pełno dzieci, pełno rodziców, którzy przewijają swoje <laughs> dzieci i powiem wam, że naprawdę cieszę się, że okres pieluchowy mam już za sobą. No i czas na lody, nieodzowne przy takich wyjazdach. Tutaj często lody sprzedają z takich samochodów z lodami. Zaraz wam pokażę, co jest do wyboru i w jakiej cenie. W tym samochodzie mamy akurat takie smaki, takie ceny, jak widać, nie wiem czy widać. Dziewczyny pewnie wezmą coś w wafelku. Obie dziewczyny wybrały to samo. Sprinkle cone z takim patyczkiem czekoladowym, ale ona już swój patyczek zjadła. A tata nam z Anielcią uciekł. Zaraz może pokażę, jak ten patyczek wygląda, chociaż obawiam się, że zanim tatę dogonimy, to już patyczek będzie zjedzony. Pyszny czekoladowy patyczek. Motyl? Anusia ostatnio bardzo lubi motyle. A masz bluzeczkę z motylkami dzisiaj? Kto tu się kładzie? <laughs> Łap motyla! Poleciał daleko?
Ale tam tędy.
Ty też masz dzisiaj motylki na bluzeczce? Miau, miau.
Pontoniś.
<laughs> Robisz mi zdjęcie?
Cheese.
<laughs>
Diamencik ci robię.
Diamencik, super. Zobacz, bo tata i Ana nam uciekają. Musimy ich dogonić, zanim się zgubimy. Tam są. Zobacz, jak już są daleko. Ana bardzo chciała dzisiaj wodę i fontanny i wszystko, ale chyba wszystko jest pozamykane. Chyba robią jakiś remont i woda nigdzie nie leci. Bo już jesteśmy w którymś z kolei miejscu, w którym powinna lecieć woda i jej nie ma.
Będziesz przeszła ze mną.
Dobrze, biegniemy. Okej, korekta, fontanna działa.
Patrz, jakie to szpakieta.
Patyka ci znaleźć, a po co ci patyk? Te tulipany już przekwitają.
Są te żółte kwiaty.
Swoją drogą tulipany to jedna z moich ulubionych kwiatów.
Czy to są tulipany?
Tak, Anusiu.
Czy to jest daleko?
Tata już jest daleko, daleko.
Czy to też tulipany? To też pewnie tulipany.
Tak.
Kwiatowy tulipan.
Aż 3 kolory tulipanów.
Żółty.
Tak.
Trzy kolory tulipany.
I tu są jeszcze inne kolory.
I też różowe tutaj są. Ale płatki ma.
Takie postrzępione.
Dlaczego? Poszczępione ma.
Taka odmiana.
Patrz na tą fontannę. Ostatnio nie działała. I wreszcie działa.
Więc chyba tylko w tamtej części parku nie działały fontanny, a tutaj działają.
Lubię ten płatek tulipana.
I już mamy kolejny plac zabaw.
Mój ulubiony.
Ten jest twój ulubiony?
Tak. Tędy się wchodzi.
A tata już tędy wszedł? Nie, tata chyba poszedł gdzieś dalej.
Tam gdzieś zablokowana. Jedna przeszła zawsze zablokowana.
Gireceğim oradan.
Pana.
Atacağım seni şimdi.
Bardzo mi ten płatek tulipana. Więc sobie go wzięłam.
Wzięłaś sobie? To był taki, który już leżał na ziemi.
Tak. Mommy! Naklejkę. We did it! All the way round! <laughs> We can make it bigger. Look, all the way round.
It's taken you like an hour.
That's amazing.
Ale nie na mokrym.
Zmęczyłaś się, Nelciu?
To jest bardzo urocza. Ja mówię,
<laughs> Kto to ma pizzową buzię? Już jesteś cała brudna.
Tutaj mam pizzerinkę.
<laughs> Tutaj masz pizzę. W pudełku po ziemniaczkach. Żebyś sobie mogła wygodnie w czasie drogi jeść. A Anielcia tak nie chciała pizzy, a teraz zajada.